Nie wiem, jak jest na górze, ale powiem, jak w podziemiu. Jest paru dobrych raperów w moim pokoleniu i nie wiem, czy tak wypada na ten temat gadać, ale po to jest ta braga, żeby was pozamiatać. Wchodzę tu w formie, gram ciągle bez przerwy. Masz problem do mnie? Ja mam progres nieziemski. Moja muzyka raczej nie ma wiele wdzięku, ale co ma większą wartość, jakość tekstów czy dźwięku?